Szanowni Państwo, zapraszamy Państwa na koncert, który odbędzie się trzydziestego września we czwartek o godzinie osiemnastej trzydzieści. Koncert będzie zatytułowany Prawykonanie, ponieważ po raz pierwszy zostanie na nim wykonany utwór Zmyślenia i dziwnostany profesora Zbigniewa Bargielskiego. To jeden z najwybitniejszych polskich twórców muzycznych, zamieszkały obecnie w Wiedniu, a urodzony w Łomży. I to zaszczyt dla nas, że właśnie Orkiestrze Filharmonii Kameralnej w Łomży zadedykował swoje nowe dzieło. Oprócz tego pojawi się jeszcze dwóch młodych twórców, Michał Moc, również znakomity akordeonista, oraz Paweł Łukaszewski, jeden z najbardziej utytułowanych kompozytorów młodego pokolenia. A proszę Państwa, pan Zbigniew Bargielski przyjedzie na nasz koncert osobiście. Zapraszamy Państwa serdecznie trzydziestego września o godzinie osiemnastej trzydzieści.